Zdrowe rozmowy w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i szpitalami klinicznymi USK i UDSK.
A ze mną jest dzisiaj dr Damian Mojsak z drugiej Kliniki Chorób Płuc, Raka Płuca i Chorób Wewnętrznych Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zacznijmy od rzeczy przyjemnych. Od jubileuszu, bo klinika właśnie istnieje od 10 lat, obchodziła swój jubileusz.
Zgadza się. Teraz właśnie świętowaliśmy nasze dziesięciolecie. To jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów, które na razie udało nam się osiągnąć. I kontynuujemy naszą pracę.
Jak wielu pacjentów przyjęliście w tym czasie, jak wielu pomogliście w ciągu tych 10 lat?
No, ciężko mi powiedzieć, jaki przez ten okres był obrót pacjentów, natomiast widzimy, że miesięcznie, no to tak naprawdę liczymy w setkach tych pacjentów, także tutaj przez te 10 lat, no myślę, że mówimy o tysiącach pacjentów, którzy byli diagnozowani, którzy byli leczeni u nas, no i którzy dalej są leczeni, bo często mamy wieloletnich pacjentów, którzy dalej u nas się leczą.
A jak się w takim razie w ciągu tych 10 lat zmieniły metody leczenia? Bo medycyna to jednak ciągły postęp.
No tutaj zmiana jest tak naprawdę z roku na rok, można nawet powiedzieć z miesiąca na miesiąc. Zupełnie inaczej to wyglądało 10 lat temu. Nawet jeżeli mówimy tutaj o raku płuca, ze względu na to, że październik jest miesiącem świadomości raka płuca.
Tak. Listopad.
Listopad jest miesiąc świadomości raka płuca i tutaj tak naprawdę te metody, które były kiedyś dostępne, tu mieliśmy tak naprawdę ograniczony pakiet możliwości, mieliśmy chemioterapię, dopiero tak naprawdę rozpoczynała się immunoterapia. Natomiast w tym momencie tak naprawdę w pierwszej linii leczenia spokojnie stosujemy skojarzoną chemioterapię ze skojarzoną immunoterapią. No i efekty, które osiągamy tak naprawdę są nieporównywalne, ponieważ tu już tak naprawdę mówimy o wydłużeniu tego czasu bez objawów u pacjentów, których leczymy, nawet dwukrotnie. A mówimy cały czas, jeżeli mówimy o tych metodach leczenia, mówimy o rozsianym stadium nowotworu. Tak samo jeżeli chodzi tutaj o chirurgię raka płuca, no to tutaj też tak naprawdę mamy metody, które nam uzupełniają leczenie przed chirurgią, po chirurgii i te odsetki, które uzyskujemy, no to jest zdecydowanie dużo dalej niż to, co mieliśmy 10 lat temu.
Czyli trzeba się jakby spodziewać tego, że kolejny rok, kolejne 2 lata, kolejnych 10 lat to będą kolejne postępy i pomoc pacjentom jeszcze lepsza.
Tak, no tak. Jeśli chodzi o programy lekowe, co 3 miesiące mamy aktualizację, wchodzą cały czas nowe leki, także sami jesteśmy ciekawi, co każda kolejna edycja nam przyniesie, co jesteśmy w stanie zaproponować pacjentom.
Jakie objawy? Jakie objawy daje rak płuc? Po czym poznać, że to właśnie to Nie jest to chyba łatwe.
No nie, rak płuca potrafi rozwijać się podstępnie i często nie daje takich wyraźnych objawów. To, na co uczulamy, to, na co patrzymy, to jest tak, że jeżeli mamy pacjenta, który mówi, że ma kaszel, ale ten kaszel zmienia swój charakter, czyli nasila się albo zmienia się na bardziej wykrztuśny. To jest wskazanie, że przynajmniej pomyśleć o zdjęciu RTG klatki piersiowej. Niezamierzona utrata masy ciała, krwioplucie. Tutaj jeżeli występuje krwioplucie, zazwyczaj pacjenci sami szukają pomocy lekarskiej dosyć szybko, natomiast właśnie ten kaszel albo taka powolna utrata masy ciała jest często czymś, co pacjenci zauważają, ale niekoniecznie coś z tym robią. Tak samo inne długotrwające objawy ze strony układu oddechowego. Chrypka, która trwa 2-3 tygodnie, to już jest taki sygnał, żeby zgłosić się do lekarza i jakąś taką pierwszą diagnostykę rozpocząć. To nie znaczy oczywiście, że to musi być rak płuca, natomiast pacjent i my na początku tego nie wiemy i warto byłoby tutaj temu się dokładnie przyjrzeć.
Ale mam wrażenie, że ta pierwsza diagnostyka na spotkaniu z lekarzem rodzinnym, no to antybiotyk, to zobaczymy za 7 dni, zobaczymy za 2 tygodnie, to może zmienimy leki i to trwa.
Tak, no właśnie to jest coś, na co my też zwracamy uwagę jako pulmonolodzy, bo oczywiście tych infekcji jest masa. To nie jest tak, że każdą podejrzewamy o raka płuca, natomiast jeżeli widzimy pacjenta, który choruje raz, dostaje antybiotyk, choruje drugi raz, dostaje antybiotyk, nie poprawia się, znowu dostaje antybiotyk, tutaj warto byłoby przynajmniej pomyśleć o tym, żeby zrobić RTG klatki piersiowej, ponieważ to badanie często już jak gdyby od razu nam umiejscawia, gdzie tego pacjenta umieścić, jak ta diagnostyka powinna dalej wyglądać. Tak samo, jeżeli mamy zapalenie płuc, mamy naciek, warto pamiętać o tym, że lubimy zrobić zdjęcie po 4-6 tygodniach, żeby udowodnić, że ten naciek zapalny był faktycznie tylko naciekiem zapalnym i że mamy czysty obraz. Ponieważ czasami zdarza się tak, że po prostu ten naciek zapalny może być i te częste infekcje układu oddechowego mogą być zwiastunem raka płuca. I chodzi o to, żeby po prostu po tym, jak przejdzie nam zapalenie, zobaczyć, co tak naprawdę jest podłożem. Czy to było po prostu czyste zapalenie, czy być może coś pod tym naciekiem zapalnym może się ukrywać.
Rak, a palenie papierosów. No chyba już nikogo nie trzeba przekonywać, że pomiędzy jednym a drugim jest związek i to dość istotny.
Jest bardzo istotne. Tutaj, jeżeli mówimy o raku płuca, tak naprawdę 90-95% przypadków raka płuca będzie związanych z paleniem papierosów, które też oprócz raka płuca powodują masę innych chorób, także to jest to jedna z najgorszych rzeczy, którą można świadomie robić ze względu na ryzyko, które sobie sami sprawiamy. I tutaj trzeba pamiętać też o paleniu aktywnym. Wtedy, jeżeli sami palimy, natomiast problem też jest palenie bierne, bo często mamy osoby, które pytamy o to, czy palą, mówią, że nigdy nie paliły. Natomiast jeżeli pogłębimy wywiad, to się okazuje, że w domu była osoba, która 20, 30, 40 lat paliła w domu. No i tak naprawdę ta osoba, która mimo, że sama nie paliła, ma narażenie na ten dym tak jak wieloletni palacz tytoniu.
Powiada pan, że 90, nawet 95% raka płuc jest związanych z papierosami, z nikotyną.
Tak, tak.
To w takim razie co, jeśli chodzi o e-papierosy i te wszystkie nowinki techniczne, elektroniczne do palenia? Czy tutaj też są jakieś badania, już konkretne wyniki?
Powoli pojawiają się kolejne badania, które nam mówią o tym, że jednak te metody nie są tak bezpieczne, jakby się wydawało. Jeśli chodzi o Europejskie Towarzystwo Chorób Płuc, jest zdecydowane przeciwwskazanie, żeby w ogóle zaczynać palenie takich produktów. I powoli pokazują nam się badania, które pokazują wpływ na drogi oddechowe, na podrażnienie i zapalenie oskrzeli, na zmniejszanie parametrów oddechowych. Jeśli chodzi o raka, troszkę za wcześnie, żeby o tym mówić. To jest podobnie sytuacja jak z papierosami. Pulmonolodzy też i lekarze mieli sytuację, kiedy papierosy na początku nie były wiązane z rakiem płuca i w latach 50. były reklamy z uśmiechniętymi dziećmi, które polecały papierosy jako prezent na Dzień Ojca, na Dzień Matki. Dopiero później tak naprawdę wyszło, jak bardzo papierosy przyczyniły się do wzrostu zachorowań na raka płuca. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o te nowe wyroby, czyli mamy takie właśnie te urządzenia podgrzewające, niespalające tytoń, ale też masę takich wyrobów smakowych, które możemy jednorazówki kupić w sklepach. To jest coś, co tak naprawdę nie wiemy, co tam do końca jest. Nie znamy składu. Mało tego, przy badaniach wychodzi, że większość tych produktów, skład, który jest podany na opakowaniu, nie zgadza się z tym, co faktycznie wychodzi w analizach. Także zdecydowanie powinniśmy unikać tych produktów. Raz, jeśli chodzi o narażenie. Dwa, że one tak samo powodują uzależnienie. I często są pierwszym krokiem do nikotynizmu.
Panie doktorze, w takim razie, abstrahując już od palenia, bo to z tym powinniśmy sobie poradzić, jak dbać o płuca w życiu codziennym?
Przede wszystkim unikać palenia. Tak jak mówiliśmy, i aktywne, i bierne palenie. Na pewno warto się szczepić. Tutaj Polskie Towarzystwo Chorób Płuc i generalnie trend światowy jest taki, że za mało się szczepimy. Jest dużo chorób, którym możemy zapobiegać. Tutaj jeśli chodzi o pneumokoki, ale też COVID, RSV, pojawiają się szczepionki, które często właśnie lekarze nawet nie wspominają, że są takie opcje, a na przykład szczepienie na RSV obecnie jest refundowane. Jeżeli chodzi o osoby starsze, tą szczepionkę mogą dostać za darmo. Tylko jest kwestia tego, żeby taka osoba się zgłosiła, była chętna na szczepienie i są naprawdę solidne badania. W tym momencie wychodzą wytyczne. Ich jeszcze nie ma, ale jak gdyby są opracowywane, które pokazują, że te szczepienia tak pomagają uniknąć ciężkich zachorowań, pomagają uniknąć hospitalizacji, a też dodatkowo, jeżeli są inne choroby towarzyszące, astma, POChP, rak płuca, bo też się czasami pacjenci z rakiem płuca unikają jakichkolwiek szczepień, bo boją się, że to będzie interferować z leczeniem. To jest nieprawda. To badania jasno pokazują, że takie osoby, które się zaszczepią, mają dużo większe szanse, dużo lepszy odsetek pozytywnych wyników leczenia niż osoby, które się nie szczepią. Także to jest coś, co możemy zrobić. Trzecia sprawa to jest profilaktyka. Jeśli chodzi o profilaktykę, Był prowadzony program pilotażowy wczesnego wykrywania raka płuca w Polsce. On był w latach 2021-2025, czyli tak naprawdę w tym roku się kończy. Natomiast tutaj jest określona populacja, która z takiego programu może skorzystać. To nie jest badanie dla każdego. To jest badanie dla osób od 55 roku życia do 74, chyba że istniał czynnik ryzyka wtedy od 50 do 74 i osoby, które paliły co najmniej 20 lat. 20 paczkolat w wywiadzie. Udowodniono, że takie działanie pozwala wykryć raka płuca na tym wczesnym etapie, czyli ten, który ma największe szanse na całkowite wyleczenie. Jeżeli uda nam się uchwycić taki guzek, który nie ma przerzutów, nie ma naciekania węzłów chłonnych, mamy szansę zastosowania leczenia radykalnego i tak naprawdę wyleczenia raka płuca, ponieważ tutaj po radykalnym leczeniu mamy tak naprawdę 70-80% wskaźnik długoletniego przeżycia, które definiujemy jako wyleczenie z raka. Także to jest możliwe. Natomiast nie dla każdego ta tomografia. To też jest tak, że właśnie jeżeli młode osoby, czasami 30-40-latkowie zgłaszają się po profilaktyczną tomografię, nie ma czegoś takiego i tu u tych osób nie udowodniono, żeby takie działanie miało skuteczność.
Bardzo dziękuję za rozmowę i wizytę w studiu. Dr Damian Mojsak z drugiej Kliniki Chorób Płuc, Raka Płuca i Chorób Wewnętrznych Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego był z nami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zdrowe rozmowy w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i szpitalami klinicznymi USK i UDSK.